Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony z Bestpalm kropka p l.
Cześć, cześć.
Witamy w drugim odcinku z okolic Torunia, to jest Nowa Wieś pod Toruniem, e, z Darkiem tutaj, który jest z tyłu. I teraz pokażemy dalszą część ogrodu, ale zanim to pokażemy, bo e, nie zawsze są same sukcesy, pokazujemy wszystko, czyli pokazujemy też jakieś porażki, czy pokazujemy coś, z czego można wyciągnąć jakieś wnioski, czegoś się nauczyć. I właśnie tutaj mamy taki jeden przykład. I od niego zaczniemy, a później pójdziemy w dalszą część ogrodu pokazać, jak co rosło, jak przezimowało i co zostało posadzone. Także uwaga, zmieniamy kamerkę i już pokazujemy, o co.
Otóż y, ja w tym roku, y, kiedy była ta zima zimą, y, Marek mnie ostrzegał, że Darek, y, juka oczywiście, ona jest bardzo odporna na, na mróz i to taki konkretny, u mnie było minus dwadzieścia trzy najniżej. A tutaj mamy osobnika, który powinien być jakby najmocniejszy. To jest juka hydra, czyli...
Czekaj, weźmiemy ją, da się to wziąć?
Tak.
O. Okej, ciepnij ją tutaj. O, bez tych chabanów.
Mhm. To jest juka.
I co się zadziało?
Co się zadziało? Chodziło o to, że ona nie była w ogóle niczym przykrywana, nic grzana.
Mhm.
I niestety widać, że ten, ten model, chciałem powiedzieć, juka hydra, czyli mm, mieszanka rostraty z thompsonianą, może jest faktycznie odporniejsza na mróz, ale niestety jest bardzo wrażliwa na, na wilgoć, czyli na ten opad deszczu, mokry śnieg, taki ciężki, który wnika tutaj pomiędzy te, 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 te listki.
Z tą sonianą. Mhm.
A i najgorsze jest to, jak za dwa dni na przykład przychodzi konkretny mróz, to, to po prostu nie zdąży tam wyparować, wyschnąć i no i tak, bo to jest jeszcze no, zimno cały czas i ten mróz no, wtedy rozwala.
No nie ma jak.
I tak właśnie po już mniej więcej dwóch, trzech tygodniach, o, taki, to ta zaczęło marszczyć się i taki naskórek, jaki jest tutaj, no tak jakby takie się wiotkie robiło, tak jak,
Mhm. To znaczy to, że stało się to tutaj u ciebie, to nie znaczy, że to się stanie w każdej takiej juce. Bo to może być tak, że u ciebie coś tam, a u kogoś będzie co innego. U niektórego może paść rostrata, a u innego glorioza, a to no po prostu, ale pokazujemy.
oczywiście, no,
Tu akurat jest przykład juki hydry.
tak. I teraz tak, no,
Czyli ty zauważyłeś już w czasie zimy, że coś jest nie tak.
no zaraz tak jakoś dwa tygodnie, koniec lutego, nie, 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 już właśnie po, po, po tych tak, jak już zima zaczęła delikatnie odpuszczać, to tu niestety też zaczęło się coś pokazywać.
Nie tak, że, jak, że na wiosnę się zaczęło. Mhm.
Na rostracie tego nie ma, nie było.
Mhm.
Tam tylko grzybek troszeczkę, później ją tam troszeczkę poturbowało, ale to już pozimowy.
Dobra, możemy ten eksponat położyć.
Tak położyć. Tak, i teraz o co chodzi?
Ściąłeś ją.
Znaczy, zanim ją ściąłem, to mówię tak, dam ci, mówię, taki czas, bo słońce naprawdę robi cuda.
Tak.
Już nie, nie jedno widziałem i mówię, tak do końca czerwca sobie e, pozwoliłem ją w gruncie trzymać. Ona te liście tak e, oklapły, ale widziałem, że od czasu do czasu jak padał deszcz, te, te listki tak się lekko nasta- nastroszyły.
Mhm.
Kurczę, chyba żyje.
Żyje, nie żyje, tak. Mówię, liczyłem po cichu, że coś z korzeni może wybije, ale nie wybiło i tak mówię, dobra.
Mhm.
I taki coraz...
Ale pień jest twardy. On nie przegnił.
No, nie, nie, pień nie,
Bo, bo często jest tak, że taka juka... Czekaj. Spróbuję ją...
nie, nie ma mowy, to tylko tutaj dostał ten tak główka cała.
Nie. No bo to jest trochę dziwne, bo bardzo często taka juka gnije i pień się złamie na pół. Tu nic.
Aha, nie, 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 tu jest naprawdę z pięć...
Że pień jest zgnity od środka, nie? Tu tego nie ma.
Aha, nie, tu jest zdrowy.
Tak samo no nie widać tego zupełnie o tu.
Tak. No i teraz tak, i dwa tygodnie temu tutaj właśnie, że tak powiem, e, wrzucam takie tam ścinki po malinach, jakieś gałązki, za taki śmietniczek, takie trupowisko, taki jakby taka, e, wiadomo co.
Taki śmietnik.
Patrzę, <laughs> jest, są odbicia, druga, trzecia i tu też widzę czwarta i pewnie to się na tym nie skończy.
Jedna, druga, trzecia. Pamiętajcie, to są, to była roślina skazana na wywóz.
No tak.
Jakby, jakby ktoś, nie wiem, coś spalał, to by się spaliło. Jakbyś miał śmietnik, ktoś by przyjechał, to by się wyrzucił.
Dosłownie, ja się w ogóle cieszę, bo ojciec to, o jak widać, on ma taki, że niepohamowane, szybko pali.
Przypadek. Aha.
No jak leży, to zaraz pala. Ja mówię, i dobrze, że tego jakoś tak Bóg uchronił, nie, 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 nie poszła na spalenie.
To trzeba do donicy.
Tak, znaczy wziąłem to na razie w ten worek i teraz planuję także na zimę do zimnego jakiegoś pomieszczenia.
No i dobrze.
No, sztywne, normalnie, zdrowiutkie, fajne.
No, sztywne. Ale jakie mocne wypuściła. Patrz, normalnie jakbyś wysadził z nasion, to po, po takim krótkim by był taki jeden wątlutki listek.
No właśnie. <laughs> Tak, tak, katrawka.
A tu urosło, yy, no po prostu konkretna juka. No w jakim to czasie urosło?
Yy, Wiesz co, no, no mówię, dwa tygodnie temu zauważyłem.
W dwa tygodnie urosło coś takiego?
Nie, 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 nie. Dwa tygodnie zauważyłem te, bo wcześniej jakoś nikt tego nie zauważył, że wypuściło tutaj.
Mhm.
Ale skoro na początku lipca ja ją po prostu wykopałem, to tego oczywiście nie widziałem, absolutnie.
Mhm. Czyli mamy lipiec, sierpień.
Więc mam więc sierpień i tak w połowie września to zauważyłem.
Czyli w niecałe trzy miesiące urosło coś takiego, które ma tyle liści.
No, no właśnie, to jest, to jest ciekawe, nie?
To to jest dziwne. To jest dziwne.
Jest tych nasion, to jak pokazuję, to, to jest naprawdę się trzeba naczekać.
Oczywiście. Także słuchajcie, pokazujemy taką rzecz dla przestrogi, dla nauki, nie wyrzucać, patrzeć, czekać, bo różne rzeczy mogą być, zobaczcie, jakie juki są silne, nie?
Tak, to jest naprawdę, to każdy mówi, że zabić jukę to już naprawdę trzeba umieć. To już nie wiem, to chyba kwasem polać, żeby to się skończyło.
Ta nie umarła.
Nie, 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 nie umarło i naprawdę ja jestem dumny, cieszę się i teraz będę miał kilka juk.
O.
<laughs>
<laughs> I wskakujemy w dalszą część ogrodu, pokazujemy teraz rzeczy y, y, bardzo żywe.
O.
Patrzcie tutaj. To jest juka, e, którą e, kupiliśmy jako juka faksoniana.
Tak jest.
I co tu się teraz dzieje? Ja się osobiście z czymś takim nie spotkałem. Muszę to wysłać na plantację i pokazać, e, bo <laughs> tutaj zaczęło wyrastać ile głów?
Już pięć.
Pięć! Ja nie widziałem juki faksoniany z tyloma głowami. To znaczy zdarzają się, tak, ale to są jakieś wybitne rarytasy, bo ona normalnie nie tworzy aż tylu głów, a jak tworzy, to po bardzo, bardzo wielu yy, latach. Patrzcie, tu jest jedna głowa. Wszystko, Jezu, jakie to sztywne, no typowa faksoniana. Tu jest druga głowa, tu jest trzecia głowa, tu jest czwarta głowa.
Druga. To w tym roku właśnie tutaj pięknie kwitła.
Jezu, tu jest piąta głowa, patrzcie, jak to wszystko... Yy... Szósta?
Znaczy tak, jest szósta głowa, tylko że z jednego nie ma, nie ma nowego na razie wybicia, jakby to tak powiedział.
Patrzcie, sześć. Na razie to wygląda, jakby piorun strzelił w rabarbar, że tak powiem, ale jak one zaczną rosnąć, wszystkie głowy zaczną się wychylać w, w swoim kierunku, że tak powiem, no to to będzie po prostu szał.
<laughs> No. No.
Darek przez przypadek kupił coś niesamowitego. Ja w ogóle się zastanawiam, czy to, czy to nie jest jakaś jeszcze skrzyżówka z czymś, bo to
No właśnie,
bardzo to dziwnie wygląda, naprawdę.
typowo faksoniana ma, mówię, szersze te, te szable i sztywniejsze i nie takie gęste, a przede wszystkim nie, nie ma takich tych łukowatych tych, tych tutaj, tych młodych, że tak powiem, listków, nie?
Tak. No zobaczymy, jak to, no jak to zacznie rosnąć, jak to się w ogóle zacznie zachowywać w zimie, tak? Bo ona jest posadzona w tym roku.
No.
Może się okazać, że to jest kuźwa jakiś mutant, co go minus czterdzieści stopni nie zabija i może deszcz na niego paść przez miesiąc, padać.
Tak, w tym roku. <laughs> To nie... No to jakby tak było.
Nie wiemy, no.
<laughs>
Czasami rośliny się po prostu krzyżują i to jest naturalne, tak?
Tak, tak, tak.
Z jakiegoś na, nasiona czy z czegoś i, no i no nie wiadomo, kurde, co z tego może wyniknąć.
No jak ludzie, no.
Na razie widzimy, że roślina będzie zarąbiście ciekawa, bo tyle głów to jest po prostu <laughs> niespotykana rzecz. Tyle głów naraz, bo jak rośnie po kolei, po kwiatku, następna, po kwiatku, następna, ale tutaj naraz tyle? A ona ci kwitła w tym roku?
No kwitła właśnie.
Duży był kwiat?
Tak, to właśnie troszeczkę może krótszy jak rostrata, ale też z metr dwa.
A masz zdjęcie?
Mam zdjęcie, także na pewno ci je tutaj e, wrzucę.
Wyślij mi w ogóle zdjęcie i ja też wyślę na plantację, bo często rozpoznają rośliny po kwiatku.
Aha. Aha.
I
Tu kwiat był nie, nie biały, tylko taki fioletowy. Mm. I on tak się e, nie roztwierał tak jak rostrata, że właściwie taki jeden pióropusz, tylko tutaj tak e, e, Po kilka, które gasły, że tak powiem, i następne się tak otwierał.
Mhm. Ale zdjęcie masz.
Mam, mam, mam. Z, z...
Koniecznie wyślij. Raz, że wstawimy tutaj film, a dwa, że ja wyślę na plantację i z głupia Franc zapytam, nie powiem, co to żeśmy kupili, tylko powiem, ty słuchaj, nie wiesz, co to przypadkiem za roślina, bo tutaj kolega ma? I, i ciekawe, co powiedzą.
No ciekawe, ciekawe co powiedzą.
I to ja wyślę w kilka miejsc, nie?
Mhm. Aha, o, dobry test.
Na przykład w pięć, nie? I zrobimy test. Czy wszyscy będą zgodni?
Tak jest.
Na pewno wielu powie, że nie wie, bo oni to też tak no, różnie ciężko powiedzieć, wiesz, jak to jest, nie? Ale dobra. <laughs> Juka jest niesamowita, ale no, sztywna jest bardzo, także to nie jest...
No.
Yy, yy,
Nie, nie, no jest naprawdę perełka.
nie, nie mam pojęcia, jak to, yy, jak to nazwać, ale moim zdaniem jest to jakaś krzyżówka.
<laughs>
Lecimy dalej.
No to przed nami chyba najbliżej Butia Erospata.
O! O!
Przepięknie, naprawdę teraz to już widać, że ona się tu zadomowiła na dobre.
A ona dwie zimy była, tak?
Dwie zimy, od, tak, to jest tak samo jak ten Wagnerianus mniejszy, czyli od dziewiętnastego roku mamy, nie?
Mhm.
No już teraz już jest wyższa od nas, już te widać.
No, czekaj, odsunę się, żeby było widać.
Może tej strony też.
A jak ją posadziłeś, to jaka była duża?
Eee, wiesz co, to tak trzeba powiedzieć, że te, te liście to były...
To był maks.
Tak, znaczy to się wtedy w dziewiętnastym roku otworzył, nie?
Mhm.
Także no można powiedzieć, że gdzieś tutaj.
Bardzo jest gęsta. I udarka, muszę powiedzieć, że jest mega zdrowa. Naprawdę bardzo zdrowa roślina. Widać, że jest... O, tu jakiś robal nawet siedzi. O, dobrze mu.
Dzień dobrze mu tam.
Piękna, naprawdę. I tak samo budkę miała.
Tak, to jest też budka. Dokładnie z takim samym odmierzem.
Eriospata najsilniejsza z buti. Co tu o niej gada, wytrzymuje około minus dziesięć stopni. Tam zapomnieliśmy powiedzieć, że faksoniana to około minus dwudziestu. Tak mniej więcej trzeba przyjąć. E, Oczywiście chronić przed opadami, wilgocią, no ale jak Darek i tak robi jakąś budkę czy coś, no to na pewno wilgoci tam nie będzie.
No nie, nie. Już naprawdę tego doświadczenia troszeczkę człowiek zdobywa z roku na rok.
Dlatego też przyjeżdżamy i opowiadamy o tym, żeby, żeby wyciągać wnioski, tak?
No to jest chyba o to chodzi najbardziej. Mhm.
Piękny pień.
Tak, to i też czuję, i szkoda, że ja tego nie, nie, nie mierzę, ale jakoś tak w oczach widzę, że chyba tak, chyba tak, bo widzę, że coś mi tutaj w oczach jest grubsze.
Może czas zacząć. No tak, bo te, roś-, bo te rośliny na początku, przynajmniej tak jak jubea, one nie rosną do góry z pniem, tylko ona najpierw się rozbudowuje na szerokość, a później, później stopniowo zaczyna y, uderzać do góry.
Jakoś to ona się roz... Mhm, mhm.
Tak to tutaj wygląda.
Ten listek, co tu widać, yy, dwa miesiące, no nie, może przesadam, trzy miesiące temu to był oto taka sztyca.
No. No, no, no. Rozwinął się.
Mhm. A to nie jest może mm, jakoś e, demon prędkości, ale, ale fajnie, bo tak trzy, trzy i pół liścia na sezon fajnie wypuszcza i go rozwija, także też uważam, że jest taki optimum, bo fajnie widać.
No i bardzo dobrze. Mhm. I łatwo, łatwo przez to okryć, nie? Zabezpieczyć.
Tak, to, to, to nie jest tam z, z jakiś...
A ile stopni utrzymywałeś? Koło zera?
Tak, to, to jak wszędzie to samo miałem.
Mhm. Wszędzie masz tak samo.
Tak samo i no mówię, no jak ją odkryłem, to tak samo jakbym ją za, przed chwileczką zakrywał, nie?
<clears throat> No.
<clears throat>
Pięknie, naprawdę. Budki i tak samo y, stelaż plus włóknina.
Tak jest.
I farelka.
No i forelka, ej, niewielki koszt, naprawdę. Ej, troszeczkę drżałem, ile mi przyjdzie rachunek, a wcale nie był jakiś tam dwieście pięćdziesiąt złotych za ten cały chyba okres, więcej było tam, także
Nie ma różnicy, nie? No. dwieście pięćdziesiąt za cały sezon grzewczy.
tak.
Czyli powiedzmy po pięćdziesiąt na miesiąc. Jakby tak policzyć listopad, grudzień, styczeń, luty, tak?
No, no to, to, no, no, no to, to naprawdę nie jest to chyba nic takiego złego, a roślina jest tak, jak wyglądała.
No.
I chyba o to nam chodzi.
Przepiękna, przepiękna. Lecimy dalej.
<clears throat> No to tak, tutaj mieliśmy.
Tutaj mamy, tu byliśmy. To to nam zostało.
No teraz tak, juka rostrata, no to to jest ten hicior naszych ogrodów.
Tak jest. I też już ma dwie głowy.
Tak, dwie głowy, takie, aż teraz to właśnie ten niebieski to tutaj.
Ale patrzcie, jak ona teraz, jak się niebieszczy tutaj. To po prostu...
Tak, to teraz rzeczywiście widać ten niebieskawość, no.
Ale cudo. Przepiękna. Jedna głowa tutaj, a druga głowa tutaj. Aj, zawsze tak jest, że czym więcej głów ma rostrata, tym później jest droższa.
Tak.
Tak sobie liczą, niestety, bo to trzeba czekać na kwitnienie i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> I teraz właśnie.
A te liście, które one będą usychać, wiadomo, będziesz je golił, czy zostawisz ten?
Tak. Znaczy ja je tylko tak podcinam tu na, u, taką nasady, ale tak, tak, taki, taka, taka, zostawiam taki, e, taki, jak są takie słomiane te, te e, maty, no.
Czyli nie zostawiasz takiej spódniczki? Mhm. Maty. A tutaj zobaczcie pod spodem. Normalnie wygląda jak kora, nie?
To jest drewno.
Stuk, stuk. No.
To jest,
Juka <laughs> mocno siedzi.
no.
Przepiękne dwie głowy wychodzą ze środka. Jak to się wszystko zacznie rosnąć, bo wiadomo, że jak wychodzi nowa głowa, to trzeba czasu, ona się buduje. To na początku wygląda brzydko często, bo to takie te liście.
Tak, można y, łatwo porównać sobie ten nasz filmik sprzed roku, ta główka po lewej stronie, ale tu ledwo, y, Marek, gdy dojrzałeś, to one, one były po prostu wielkości tam, ja wiem, centymetra dwóch może tam w zeszłym roku, tak.
Mhm. W zeszłym roku.
No i to jest ten, to jest to, co tutaj widać, ten e, w kwietniu zauważyłem, o kurczę, z drugiej strony też wypuszczałem. No, no to jest właśnie z tego, tak, w przeciągu nic nie było, tak.
I też tak ładnie urosła. W, w, prze, w przeciągu sezonu nie było nic. A to jest ile centymetrów? Ze trzydzieści.
No tak, no.
No. I słuchaj, ta przechodzimy do rośliny, która e, w Hiszpanii występowała na targach. Oni ją ze swoją firmą brali na targi. No żeby, no wiadomo, też reklamować swoją firmę. Jak ktoś sprzedaje samochody, to ciągnie samochód, a jak ktoś rośliny, to rośliny, roślinę, nie?
Taka prezentacyjna roślina.
Bardzo reprezentacyjna. Zobaczcie tutaj, jak fajnie widać nawet w tym słońcu, jakie ma srebrzyste liście. Chamaerops humilis cerifera.
No co tu dużo gadać. Pochodzi z Maroka, góry Atlas. Piękne liście, te mają, są bardzo gęste. Carlos mi powiedział, że to była najładniejsza jego roślina z tego konkretnie gatunku.
Mhm.
Najładniejsza w ogóle z tego batch, czyli z tej, z tej serii całej, którą wykopywali. A tam było chyba tysiąc sto roślin. I ta się trafiła.
Wierzę, wierzę, bo no, ja na ceryferę no to już od dawna tak polowałem.
Patrzcie od dołu. Opowiedz panu, co chciał od ciebie kupić.
A tak, to było ciekawe. Jak przyjechała tutaj <clears throat> do mnie, przez tydzień, na wiosnę, tak, przez tydzień jeszcze oczywiście tej wielkiej donicy trzysta siedemdziesięciolitrowej była.
Na wiosnę.
Jeszcze miała tam poskładane liście, wiadomo.
Czekała na sadzenie.
I czekała na sadzenie, tak, ja nie miałem za bardzo tam czasu, ani...
Uniesiesz tu liście i opowiadaj.
A jasne. Więc <clears throat> pan przyjechał tam chyba jako kierownik budowy tutaj obok.
Patrzcie, jaki pień.
Eee, I tak mu się spodobała, zwłaszcza właśnie ona. I mówi, kurczę. <laughs> I oferował mi po prostu grubą kasę za nią.
No. Darek mówi, że dwadzieścia tysięcy facet chciał zapłacić.
Dokładnie.
Darek powiedział, że nie odda za pięćdziesiąt.
Dokładnie tak. Tak. Nie, nie po to, bo po prostu człowiek marzy o takiej roślinie, żeby teraz tutaj mi nie chodzi o pieniądze, no to jest moja pasja, radość.
Oczywiście, że tak. Tak jest, bo niektórych rzeczy się nie przelicza na pieniądze, bo to nie da się tak.
Nie, nie, to nie ma... Tak, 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 o to chodzi.
No, to tak samo jakby ktoś dziecko miał przeliczać na pieniądze.
O, o, no właśnie mówię.
No to jest bez sensu, no.
To...
Nie, o takich rzeczach w ogóle nie ma co gadać. Stań koło niej.
I te, te, te tutaj, zwłaszcza te, te fajne maluszki są, jak tu zobaczysz. Te takie... E, nawet nie wiem, jak to opisać, to po prostu <laughs> naprawdę to trzeba by tu być.
No i co tu będzie? Buda. Ale jakie sztywne.
No właśnie, to są takie coś...
Są, i to jest tak kompaktowa roślina, to, to trochę wygląda jak wulkano cerifera, bo wulkano jest taka sztywna.
Tak. Wulkano. Ja jeszcze nie dotykałem y, tego Tritinaxa, nie wiem, jak on jest sztywny.
No nie, trytrynax to już w ogóle jest plastik, oczywiście.
Jeszcze sztywniejszy? Tak? <laughs>
Ale cudnie. Zobacz, jak tu w kamerze widać, jakie to jest niebieskie.
Tak, tak, tak.
No.
No i o Jezus Maria, no właśnie mówię, i, i tak się tam na tej plantacji i naprawdę trafił ten model. On jest tak fajnie ułożony, ten główny pień w środeczku i otaczające go tak jakoś fajnie te pięć.
Tak. I jak jest ładnie przycięte te pnie, bo jak pięknie są poprowadzone, bo z reguły normalnie wystają takie łuski.
One są tak. Wystają i to już nie jest to samo.
No.
To, tutaj.
Oni to, ja muszę się zapytać, jak oni to przycinają, no bo kawałek po kawałku, nie wiem, czy jakąś gumówką to tną, czy coś, bo ja osobiście nie widziałem, jak oni to robią.
Mhm. <laughs> No.
O, tu następna część niebieska.
No i w tym roku oczywiście kwitła mocno. Wszystkie, ale to wszystkie, nawet te najmniejsze.
Co ty mówisz?
Tak. No i teraz yy, w ogóle karłatki są, mają te ostre kolce, ale yy, cerifera to już w ogóle mega ostre.
Tak.
To są tak sztywne, twarde te kolce. Ja już musiałem w takiej rękawicy podwójnej, no bo to, to jest momentalnie, <laughs> i nie wiem, jak, yy, jak ktoś chodzi na ryby, to wie, jak na przykład wygląda szczęka szczupaka.
Mhm.
No to podobnie ostrość i twardość jest tych kolców. Także tutaj trzeba, żeby obciąć te kwity, ja tam nie mogłem, aż tam widać, troszeczkę są uschnięte.
Mhm.
No to mówię, jakie spawalnicze chyba rękawice z takim rękawem długim.
A w przyszłym roku co sadzimy?
A w przyszłym roku sadzimy, ja mówię, no nie, no do, do kolekcji przydałaby się jeszcze um, Volcano.
Tak jest, sadzimy Chamaerops humilis Vulcano. Już jest miejsce upatrzone?
Jest upatrzone. Tam, gdzie jest to siedzisko.
O, proszę, tutaj będzie Chamaerops humilis Vulcano. A powiedz mi, jak, jak ją sadziłeś tą, bo nie masz przecież ty ciężkiego sprzętu, nie jesteś budowlaniec.
A nie, nie, no tutaj musiałem oczywiście e, o pomoc prosić e, znajomego.
Czyli była ekipa.
Była ekipa, tak, tak w trzech.
Czyli w ilu sadziliście?
E, no taki podnośnik, e, takie łopata z takim, z takim widlakiem.
<coughs> I wtedy jak ona była w górze, ściągnęliście donicę? Aha.
Tak, to jest najlepszy sposób, tak. Uniósł, uniósł go tam.
Korzeni mnóstwo, nie?
No to wy, tak, no to wype, wypełniona totalnie.
Cała wypełniona. Mhm.
E, aż ta, ta, ta donica już taka się na boki tak rozchodziła.
Mhm. Korzenie ją rozpychały.
Pięknie. No i wtedy młoteczkiem tak z góry, z góry to spadło.
A dziurę sam kopałeś?
A dziurę kopałem do trzy godziny.
No ja się nie dziwię.
Jak tutaj sąsiad mówi, ty, a ty się do Australii wybierasz, czy coś, po prostu <laughs> tyle już by było widać, nie?
To głęboka była na ponad metr.
Znaczy celowo to zrobiłem, żeby spulchnić to, to na dole. Mimo że korzeń był gdzieś no, siedemdziesiąt centymetrów, to jeszcze dołożyłem sobie z dwadzieścia, że no to, to, to tak, z metr było.
No, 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 no. Mhm. Czyli z metr miała głębokość ta dziura.
I tym razem, yy, mm, bo mam tu jedną sytuację z, z, z Sabalem Minorem z tamtego roku, to tam był chyba mój błąd, yy, źle po prostu posadziłem inaczej.
Mhm.
Tąpnęła ziemia pod nim, pod bryłą korzeniową i niestety roślina miała powietrze, komora się powietrza zrobiła i przez to ona jakby zawisła na bokach,
Mhm. A. Mhm. Nie wpadła do końca.
a jako nie wpadła do końca, albo po prostu się zrobiła komora i tam po prostu, bo to nie było dobrze ubite, wtedy było, pamiętam, zimno jakoś tak i tak szybko dosyć ją wkopywałem i nie ubiłem konkretnie, nie zalałem tam wodą, żeby, nie, żeby ta woda nie wypełniła te luki i właśnie wtedy takie dziwne, że od środka te liście schły, nie?
Mhm. Mhm.
A z zewnątrz były całkiem ładne.
Tak.
I tak jak mówiłeś, że tam w Sabal Minor każdy liść ma jakby indywidualny korzeń.
Tak, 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 tak.
Być może te, które dotykały ziemi, które coś tam ciągnęły te składniki, one jeszcze zdrowo wyglądały, a te od środka, być może od środka rzeczywiście z głębi miały te swoje korzenie, a zupełnie no, nie dotykały tej gleby i, no, i ją uśmierciłem. Także tutaj jak sadziłem, jak tu sadziłem, no to już nie, to, to mówię, zrobiłem jakby z nadatkiem, czyli tą ziemię spulchniłem.
No, tak się zdarza.
Ziemię tutaj to jest właściwie taki piasko, taka, Tak to leśna ziemia, taki lekka, taka zupełnie.
Mhm. Lekka.
Więc dużo, dużo z tej wody tam wlałem, dużo obornika, chyba z parę, parę kilo, no bo to jest jednak trzysta siedemdziesiąt litrów, taka bryła <laughs> korzeniowa.
No i dobrze.
No to, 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 no, razem na pewno.
Pół tony ważyło.
Hmm.
No słuchajcie, tak to wygląda u Darka. Jestem, przyjadę pewnie znowu za rok, żeby wam pokazać, tak? Żeby nie było, że ktoś nie dowierza, że to może rosnąć. Tak, będę jeździł co roku, gdzieś bliżej, gdzieś dalej. No zobaczę, jak mi się będzie akurat udawało i będę pokazywał. Mamy jukę rostratę, niczym nie była zabezpieczona.
Niczym. Właśnie o to chodzi, że ja tak lubię troszeczkę ryzyko.
Ale chociaż włókniną ją narzuciłeś? Nie, w ogóle, stała jak stoi.
Nie, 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 nie. Stał jak stoi, mam nagrany filmik z tego dnia tam. Yy...
Jak było minus dwadzieścia trzy stopnie.
Tak, tak, jak fajnie skrzypiał ten śnieg.
A ona nic.
Ono nic, ja po prostu mówię, a i tak tam na tym filmiku jest pokazane. No ciekawe, czy coś się, coś wyjdzie za parę dni, czy tam tygodni. Nic nie wyszło, jedynie mówię, w marcu yy, naprawdę co jak co, ale trzeba jakby być profilaktycznie chociażby popsikać tymi środkami przeciwgrzybowymi, bo no, te plamy niestety zaraz się pojawiają i no, tak nieładnie wygląda, ale tak czy tak to jest naprawdę mega silna roślina, polecam.
Nic. No ale to, co wyszło ze środka, wszystko świeże.
Tak, a co wyszło? To jest korona piękna, no.
No. Czyli mamy ceriferę, rostratę, bardzo gruby Wagnerianus, zjawiskowy Fortunei, tutaj Wagnerianus y, a la katalog, <laughs> tutaj mamy y, w Waszyngtonie filiferę, która bardzo lubię w ogóle w Waszyngtonie, tą konkretnie filiferę. Tutaj mamy butię Eriospatę i tam na końcu mamy tajemniczą jukę, którą do końca nie jesteśmy pewni, co to jest.
Tak.
To tak pokażę jeszcze stąd. Coraz zimniej się robi, trzeba się zaraz chować do chałupy. Zaraz wypijemy tę butelkę wódki i od razu, bo człowiek na trzeźwo mnie już nie będę do domu wracał, nie?
Tak. O. No gdzie?
Wiadomo.
No to nikt nie będzie ryzykował.
<laughs> Nikt nie będzie ryzykował, to na drogach jest niebezpiecznie. Życzymy wam wspaniałego dnia razem z Darkiem. Pamiętajcie, że zapalmiamy palmy, zapalmiamy palmy, Polskę zapalmiamy.
<laughs> I nie poddajemy się tam nigdy żadnej zimie, ani że coś tam lekko uschnie czy coś, także do przodu i, i będzie dobrze.
<laughs> Nie, pod, nie poddajemy się. Nie. Nie martwimy się. Walczymy, czasem będą porażki. Słuchajcie, to jest normalne i nie ma się co dziwić, że coś czasem komuś uschnie, przyschnie, odpadnie liść, pojawi się grzyb. To są rośliny.
To jest życie, po prostu.
Popytajcie, jak nie wiecie, popytajcie ludzi, którzy siedzą, sadzą w Polsce brzozy, dęby, buki, czy im nic nie usycha, czy te drzewa zawsze się przyjmują.
Nie, to jest natura.
Wcale nie. Oczywiście, że nie. I zapytajcie, ile ludzi, którzy sadzi tuje w ogrodzie, to ile z nich później nie dożywa, nie przeżywa pierwszego roku, tak? A co dopiero mówić o palmach.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
Także pamiętajcie, zapalmiamy Polskę z bestpalm kropka p l.
Oglądajcie te naprawdę serię filmików Marka, bo one są tak pouczające. Ja jeszcze cztery lata temu nie, mia- nie miałem pojęcia o palmach i co roku czegoś się nowego dowiaduję i mam nadzieję, że cały czas coś nowego odkryję i będę, i te, te moje roślinki będą naprawdę coraz bezpieczniejsze.
Coraz fajniejsze, nie?
No.
Tak, yy, pamiętajcie, że można już rośliny rezerwować, a w zasadzie to niektóre się już <laughs> skończyły, ale niektóre można rezerwować. Rostraty będą jeszcze na pewno, Fortunei, no i wiele, wiele innych. Także zapraszam do rezerwacji, trzymajcie się, cześć!
Cześć.